Kochani, tak podzielę się na początku, że nie byłem najlepszy z języka polskiego. Swoją edukację w szkole średniej skończyłem z oceną dostateczną, także z tego polskiego nie byłem najlepszy, ale doskonale zapamiętałem, czym jest pytanie retoryczne. To pytanie już sugeruje odpowiedź. Pytanie, które już zna odpowiedź. Tak można byłoby to wyjaśnić. I takie pytanie retoryczne możemy znaleźć dzisiaj w Ewangelii. Gdy słyszymy słowa Natanaela, czy może być co dobrego z Nazaretu? To było pytanie skierowane do Filipa. W tym pytaniu, pytaniu Natanaela, znajduje się jakby od razu odpowiedź. Natanael przecież czytał, wiedział, słyszał, że przyjdzie Mesjasz, że będzie z rodu Dawida, że będzie pochodził właśnie z tych okolic, z tego miejsca, o którym dzisiaj jest mowa, o Nazarecie. I w zasadzie tak wiele pytań, które my zadajemy w kontekście wiary, w kontekście tego, czy Pan Bóg jest, czy się nami opiekuje, czy się o nas troszczy, to w zasadzie my gdzieś w sercu już znamy odpowiedź, że tak, Pan Bóg troszczy się o nas, jest z nami. Ale w jakimś sensie zadajemy to pytanie, by rzeczywiście umocnić się w wierze, by te nasze jakieś zewnętrzne ludzkie wątpliwości zostały rozwiane przez to, co mamy w sercu, przez to, co daje nam Pan Bóg, to tchnienie tego ducha. I co ciekawe, na to pytanie retoryczne, pytanie Natanaela, sam Pan Jezus z jakąś taką, z jakimś takim uśmiechem, z jakąś taką spontanicznością, pewnie sam Pan Jezus najlepiej wie, jak też prowadzić te dialogi, rozmowy, również zadaje takie pytanie, które zawiera w sobie odpowiedź. Czy dlatego wierzysz, że powiedziałem Ci, widziałem Cię pod figowcem? Przecież to byłoby zbyt mało, żeby uwierzyć. Przecież nie to było powodem, że Natanael wierzył, uwierzył w Jezusa. To, że ktoś kogoś gdzieś zobaczył, podejrzał, że przecież Jezus na dobrą sprawę mógł przecież no, zgadnąć, mógł zaryzykować. Czy to rzeczywiście byłoby decydujące, że Natanael uwierzył? Wiadomo, że nie. Ta wiara musi wypływać z serca. Tak samo cuda.
Zobaczcie, ile cudów na świecie, ile potwierdzenia, że Bóg istnieje, ile świadectw, ile przykładów, że Bóg rzeczywiście dotknął swoją boską mocą. Tu ktoś został uzdrowiony, tam rzeczywiście zmieniła się sytuacja, tu mamy realne ciało i krew Pana Jezusa przebadane medycznie w szpitalach, w laboratoriach, a wielu nie wierzy. A wielu nie widziało tych cudów na oczy, wielu nie doświadczyło żadnego uzdrowienia fizycznego, wielu do dzisiaj czyta Słowo Boże, przychodzi na Eucharystię i nie miało tego doświadczenia w emocjach, w uczuciach, a jednak wierzy, a jednak gdzieś w sercu jest ta wiara. Silna, stabilna, mocna. Chciejmy wyjść naprzeciw Jezusa, a nawet więcej, chciejmy dostrzec, że to Jezus wychodzi do nas naprzeciw. Tak jak do Natanaela, staje naprzeciw i zapewnia, zobaczysz jeszcze więcej niż to. I niech to zapewnienie dodaje nam otuchy, dodaje nam siły, mocy, że Bóg rzeczywiście rządzi tym światem, że On jest Panem tego świata, Panem naszego życia. Możemy mieć wiele wątpliwości, możemy zastanawiać się, czy rzeczywiście Bóg rządzi tym światem. Z ostatnich takich ciekawostek, informacji, gdy zbadano siedemset pięćdziesiąt urzędów stanu cywilnego u naszych sąsiadów na zachodzie, w Niemczech, to między innymi w Berlinie okazuje się, że najpopularniejszym imieniem, które nadaje się dzieciom no, nowonarodzonym w minionym roku, to Mohamed, czyli imię takie jakieś arabskie, muzułmańskie. I moglibyśmy rzeczywiście zadać pytanie, czy Europa traci swoje wartości, czy Europa rzeczywiście traci to, co miała już od wieków, od zawsze, właśnie te chrześcijańskie korzenie, tą kulturę rzymską, no tą jakość. Czy rzeczywiście gdzie jest Bóg w tym wszystkim? Moglibyśmy też sobie zadać pytanie, dlaczego tak jest? Ale przecież Bóg rządzi światem. Nie rządzi jakiś człowiek, nie rządzi jakaś kultura, nie rządzi jakieś ideologie, ale to Bóg rządzi światem. Dlatego niech nie braknie w nas nigdy tej nadziei, tego też optymizmu, że Bóg, będąc po naszej stronie, rządząc tym światem, patrząc z góry na to wszystko, co się dzieje, nie pozwoli, by cokolwiek stało się dzieciom, czyli nam, dzieciom Bożym, którzy zostaliśmy uprzednio wybrani przez Boga, którzy jesteśmy przecież w rękach Boga, o których sam Bóg przecież troszczy się, za których oddał swego Syna.
Niech ta Ewangelia, niech to spotkanie i Filipa, i Natanaela z Jezusem dodaje nam otuchy, ponieważ ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego. Powstańmy, drodzy.